Cześć! Dzisiaj opowiem Wam, jak rozpocząć przygodę ze skórami, czyli jak sobie otworzyć swój pierwszy profesjonalny zakład renowacji skór. To jest moje królestwo, w którym pracuję. Na co dzień wykonuję tutaj renowację. Jak widzicie, nie jest bardzo duże. Prowadzę też tutaj szkolenia. Natomiast chciałam się bardziej skupić na tym, jak powinno wyglądać takie pomieszczenie i przede wszystkim, jakie rzeczy są Wam potrzebne do tego, żeby to wszystko ogarnąć i prowadzić sobie właśnie taki zakład renowacji. Na początku to, bez czego ja sobie tej pracy nie wyobrażam, to są dwie najważniejsze rzeczy. Przede wszystkim pomieszczenie nie powinno być ciemne, zapylone i bardzo ciasne, no dlatego, że musicie jednak mieć jakąś przestrzeń, w której się będziecie ruszać. Fotel samochodowy nie jest duży, ale jeśli weźmiecie do renowacji mebel jakichś większych gabarytów, choćby dwuosobowy, no to jednak musicie mieć gdzieś zakres pracy. Myślę, że spokojnie takie pomieszczenie, jak jest u mnie, wystarczy. To jest bardzo ważne, żeby takie pomieszczenie było suche, dlatego że poziom wilgotności nieodpowiedni, jeśli na przykład kolega operator pokaże, za stanowisko obok będziecie mieli powiedzmy mycie samochodu, no to niestety tutaj będzie się unosiła bardzo duża ilość pary wodnej, tak? Czyli będzie zbyt wilgotno. Nasze farby, z których my korzystamy, to są farby wodne, więc woda będzie tutaj działała jak rozpuszczalnik niekorzystnie na renowację. Mogłaby być taka sytuacja, że fotel pomalujecie, jeśli jest za duża wilgotność powietrza, to czuć generalnie, nie ma ściśle określonego poziomu. No to może być taka sytuacja, że Wam po prostu ta renowacja na drugi dzień zacznie puchnąć i odchodzić. Bardzo dobrym rozwiązaniem w takiej sytuacji jest zamontowanie klimatyzacji z funkcją osuszania albo ewentualnie zastosowanie w bardziej wilgotnych pomieszczeniach y, jakichś urządzeń, które po prostu tą wilgoć pochłaniają. To, bez czego ja sobie, słuchajcie, nie wyobrażam pracy też, to jest okno. Przede wszystkim dostęp światła dziennego. To nie jest rzecz niezbędna, natomiast mi bardzo pomaga w pracy, bo sztuczne oświetlenie, którego tutaj zresztą mam niemało, powoduje, że nie zawsze i nie wszystko widać, według mnie. E, ocenicie to sobie sami, tak? Jeśli jest za ciemne pomieszczenie, wiadomo, że je można doświetlić. Jeśli natomiast macie światło dzienne, tutaj no, można precyzyjniej pracować, tak? Podsuwamy sobie stolik, który notabene też jest bardzo ważną rzeczą. Ja sobie nie wyobrażam pracy bez tego stołu. Dlaczego? Ponieważ ma spory udźwig, jest regulowany wysokością, więc mogę go sobie dostosować i do pracy, jak prowadzę szkolenia z kursantami. Ja jestem dosyć niska, ale są też dużo wyżsi ludzie ode mnie. Przede wszystkim stolik jeździ, jest na kółkach, tak, więc mogę go sobie przesuwać. Jeśli mam element dwa pomieszczenia dalej, który jest dosyć ciężki, to nie przenoszę tych elementów, tylko sobie jadę stolikiem tam. Chłopaki mi wrzucają tutaj element na stół i sobie wjeżdżam jak na salę operacyjną.
Stolik jest obrotowy, więc obrócicie go w każdą stronę. Tak naprawdę ciężko jest wykonywać tą pracę na stole, który stoi stabilnie, bo wtedy wychodzicie totalnie dookoła stołu, musicie nim ruszać, tak? Tu sobie możecie dowolnie ustawić pod takim kątem, jak Wam pasuje. No i oczywiście, jeśli chodzi o wysokość, dostosujecie do swoich potrzeb. Jest też z tyłu tutaj za mną wyciąg. Wyciąg to jest bardzo ważna rzecz w tej pracy, ponieważ słuchajcie, pracujemy pistoletami, jest duży zapył. Ten zapył, wiadomo, rozchodzi się po całym pomieszczeniu, siada na kafelki, na podłogę, oczywiście to wszystko wypadałoby zmyć. Natomiast bez wyciągu ja sobie pracy nie wyobrażam, dlatego że wszystko to, co mi tutaj pyli, ja sobie go włączam, wyciągam i wyrzucę gdzieś tam na zewnątrz, tak? Mam mniej pracy przy sprzątaniu, a przede wszystkim ja sama nie siedzę w tym pyle, to jest dosyć istotne pod kątem przepisów też B H P. No i tutaj już wchodząc w tematykę B H P, korzystamy z masek typowo lakierniczych. Oczywiście ja na szkoleniach e, takich masek <laughs> nie użyczam ze względów higienicznych, wiadomo, tak, jest to moja maska. E, używamy papierowych, które leżą tam, jednorazowych, ale drogi oddechowe trzeba chronić. Pamiętajcie, że to wszystko jest w postaci rozpylonej, jest to jednak jakaś chemia, więc musimy te mm, drogi oddechowe chronić. Polecam też okulary ochronne. Dla tych, którzy dbają bardzo mocno o włosy, można nawet założyć czepek, bo przecież to wszystko pyli, więc siada i farba, i lakier. Spokojnie, to się zmyje pod prysznicem. E, tutaj mam do pokazania też Wam rzecz, która jest bardzo fajna. To jest stojak na kierownicę, bardzo łatwej, prostej konstrukcji. Jak sobie zdemontujecie kierownicę, no nawet jeśli ona ma zamontowaną poduszkę powietrzną z przodu, zawsze jest tutaj um, dziurka, tak? Ta dziureczka jest zawsze mniejszej lub większej objętości. Tutaj jest stożek, który tak naprawdę, jak sobie tą kierownicę nałożycie, on się dopasowuje, tak? Kierownica leży stabilnie, na nim jest zakotwiona, nie spadnie. Co robi tak naprawdę ten stojak? On Wam gwarantuje bezdotykowe malowanie. Problemem najczęstszym było to, że jak słuchajcie, dopóki nie mieliśmy takiego stojaka, że jak malowaliśmy kierownicę i ją sobie kładliśmy w ten sposób, to okej, tak, pomalujemy sobie tu tą pierwszą powierzchnię, e, przód, natomiast jak trzeba było kierownicę obrócić, która miała na sobie świeżą farbę, mimo, doschnię-, mimo że doschniętą, gdzieś zawsze jak się podnosi, to istnieje ryzyko dotknięcia przecież, tak? No jak się pamięta, to się złapie tu, jak się nie pamięta, to się złapie za obręcz i zostają odbite palce, tak? No trzeba znowu powlekać farbą i pewnie znowu się wydarzy to samo. Tutaj ten stojak gwarantuje nam tak naprawdę, pokażę Wam to z użyciem pistoletu, gwarantuje bezdotykowe malowanie. Czy Wy będziecie stali sobie z przodu, czy Wy będziecie stali sobie z boku, zobaczcie, jak malujemy, swobodnie można kierownicą poruszać. Można ją przełożyć, można również stanąć po prostu z tyłu i macie odpowiedni kąt malowana, malowania, czyli pistolet ustawiamy sobie prostopadle do każdej malowanej powierzchni. To jest na pewno bardzo funkcjonalna rzecz.
To bez czego nie da się absolutnie w ogóle już pracować, to są kompresory. No jeden, tak? Nie, nie trzeba tutaj większej ilości sztuk, natomiast my jako duża firma, jest nas serwisantów tutaj sześcioro, mamy bardzo duży kompresor pięćset litrów na zewnątrz, każdy z nas ma swoje przewody, korzystamy z dużego litrażu. Natomiast w tej pracy, jeśli pracujecie sobie samodzielnie czy we dwie osoby, to spokojnie wystarczy Wam kompresor stu czy stu pięćdziesięciolitrowy. Można również zaopatrzyć się w mały, przenośny kompresor, z którym możecie jeździć do klientów. Ktoś zapyta, no ale jak to do klientów? A no tak, my też jeździmy, jeździmy na czyszczenie, na konserwację skór, a czasami jak jest taka potrzeba na renowację. Oczywiście, że taka renowacja jest trudniejsza, tak, bo znajdujemy się u kogoś w domu, powiedzmy, no jeśli jesteśmy w jakimś pomieszczeniu, a korzystamy z pistoletu, no to wiadomo, to pomieszczenie musi być dobrze wietrzone, musimy mu pozasłaniać część przynajmniej za obiektem, który regenerujemy, tak? Musimy osłonić podłogę, wiadomo, żeby tam nic nie spadło, żeby nie było tego napływu, ale takie rzeczy się da wykonać, tak? Można jechać do klienta, u niego w garażu też pracować. Wszystko zależy tak naprawdę od warunków, tak? Od tego, co macie ze sobą, jak jesteście doposażeni i przede wszystkim od warunków, czy nie robicie tego na dworze w deszczu, czy faktycznie siedzicie w tym garażu, no i ile macie miejsca na wykonanie tej pracy. Jadąc do klienta, słuchajcie, możecie też zabrać stolik mniejszy, co prawda nie ma on kółek, natomiast w bardzo szybki, łatwy sposób się składa i możecie sobie go wrzucić do bagażnika. Jeśli coś u klienta demontujecie, no wiadomo, nie położymy tego przecież na ziemię, żeby było Wam wygodniej, możecie sobie taki stoliczek napompować do odpowiedniej wysokości. Po co opalarka? Słuchajcie, opalarka ma dosyć wysoką temperaturę i dość spory nadmuch. Tutaj w renowacji potrzebne jest suszenie cały czas tych elementów, które szpachlujecie czy malujecie. To jest bardzo ważne. Można zostawić do wyschnięcia naturalnego, natomiast to trwa. Cała renowacja by się bardzo mocno wydłużyła. Mało, mało tego, zawsze jest ryzyko, że gdzieś spadnie jakiś pył, kurz, coś się przyklei i będziecie to musieli później dłubać, grzebać, wyciągać. W tym celu zawsze pracujemy na opalarkach, przyspieszamy. Niektórzy korzystają z suszarek. Ja osobiście uważam, że suszarka ma zbyt małą temperaturę tak naprawdę suszenia, no i wielu rzeczy tak naprawdę się nią dobrze wysuszyć nie da. A jeśli się da, to trwa to po prostu zwyczajnie za długo. To bez czego nie da się profesjonalnie pracować, to są pistolety. Malowanie gąbką nie należy do profesjonalnych. Słuchajcie, to jest moja ulubiona klamka, pistolet marki Iwata, bardzo precyzyjny. E, za dużo nie będę się tutaj o pistoletach rozgadywać, dlatego że jest to temat jakby na oddzielny film. Jeśli coś chcecie się dowiedzieć, oczywiście piszcie w komentarzach, nagram jakiś odcinek. To jest mój ulubiony ex, do którego wracam. Jest trochę cięższy, większy i bardziej poręczny. E, natomiast korzystam z różnych pistoletów. Tutaj jest stosunek jakości do ceny, czyli coś sporo tańszego, ale ta jakość odpowiada moim wymaganiom co do malowania, co do atomizacji.
różnych rzeczy. Tutaj generalnie najważniejsze jest ciśnienie i dysza. Nie polecam oczywiście pistoletów z AliExpress za jakieś pięćdziesiąt czy sto złotych. To są rzeczy, które bardzo szybko się niszczą, eksploatują, są mało wytrzymałe na te warunki pracy. Z tych różnych, które ja testowałam, a dostaję od firm do testów, to są moje trzy ulubione, na których pracuję i tego się trzymam. Jeśli chcecie poznać różne triki, różne zagadnienia, nauczyć się przede wszystkim tego fachu, zawodu, podejścia do tego, w jaki sposób rozmawiać z klientem, jak prowadzić wyceny, jak w ogóle ogólnie całościowo objąć tą renowację, żeby sobie to robić i zacząć, to ja oczywiście zapraszam do siebie na szkolenia, które prowadzę codziennie. Tam o wszystkim takim sobie porozmawiamy, nauczę Was tego zawodu, tego fachu na tyle, żebyście sobie mogli pójść w świat i zaczynać startować, zarabiać na tym pieniądze. Tutaj mam środki serwisowe, na których codziennie pracuję, natomiast na szkoleniu opowiem Wam też o walizce serwisanta. Jest to taka walizeczka, z którą możecie rozpocząć tą swoją przygodę. Ona jest dostępna u nas. Po szkoleniach nabywacie na nią rabat. Jest w całości wyposażona we wszelkie niezbędne produkty i preparaty, z którymi śmiało możecie sobie renowację wykonywać. Na dzisiaj to już wszystko, jeśli chodzi o stworzenie profesjonalnego zakładu renowacji skór. Ja mam nadzieję, że Wam się podobało, że coś rozjaśniło tutaj, jak to wszystko ogarnąć. Jeśli macie jakieś pytania, oczywiście, to piszcie, dzwońcie do nas na biuro. Ja oczywiście przypominam, że zapraszam do siebie na szkolenia, gdzie poruszamy szerzej ten temat. No, na dziś kończymy. Żegnam się z Wami. Cześć.